Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Dimitri, a oto jest kolejny odcinek serii Pokemon Fire Ash. Kochani, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku dotarliśmy do pewnej jaskini lodowej, w której udało nam się przede wszystkim pokonać zespół R, ale też druga strona najważniejsza jest taka, że udało nam się zdobyć Pokemona kolejnego, jakim jest Snorunt, także bardzo mnie to cieszy. Teraz zmierzamy już w kierunku Sootopolis po ostatnim odznakę. Mam nadzieję, że uda mi się w końcu tam dotrzeć. Też dlatego, drogi widzu, jeżeli chcesz, żebym tam doszedł, przede wszystkim szczęśliwy i zadowolony, zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję na kanale. Zapraszam na grupę na Discordzie Trenerze Dimitriego, na swojego Instagrama. I teraz przejdźmy do Team Recapu. Kochani, moi mili, moi drodzy, powitajmy w ogóle mikrofon po raz kolejny na statywie, ponieważ wróciłem z Polski. W Polsce zakupiłem sobie odpowiedni adapter taki do przykręcenia na statyw, żeby móc ten. W końcu mam tu przed sobą trochę miejsca na gestykulację, bo wcześniej tego nie mogłem zrobić, ponieważ stał przede mną mikrofon i w każdej chwili mogłem go uderzyć, mogłem go zwalić, przesunąć, cokolwiek. A teraz mam ku temu możliwości, żeby trochę więcej pogestykulować, bo ja lubię tak się ekscytować podczas nagrywek. Także no, moi kochani, cieszę się, że w końcu wszystko wróciło do normy. Posiadam teraz dwa mikrofony, jeden do nagrywania, drugi do nagrywania muzyki. I wszystko jest teraz w klasie oko mnie swędzi. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest... A, ogólnie też muszę go wyregulować prawdopodobnie, bo popsułem dużo rzeczy. Więc możliwe, że przez jakiś czas będę się bawił znowu w regulację tego mikrofonu, tak żeby nie było żadnych przesterów, ani tym podobne. Przede wszystkim, żeby wszystko było słyszalne, ale też żeby nie było aż za bardzo, żeby wam uszy nie odpadły. Dobra, wracając, bo przede wszystkim odcinek jest najważniejszy, a nie moje dysputy. Na pierwszym miejscu w mojej drużynie jest Max Cox na poziomie 37 z abilitką Overgrowth, trzymający Miracle Seed z atakami Giga Drain, Fury Cutter, Quick Attack i Bullet Seed. Kolejnym Pokemonem jest Agent na poziomie 61 z abilitką Static, trzymający Light Ball z atakami Iron Tail, Thunderbolt, Nuzzle i Quick Attack. Kolejnym Pokemonem jest Stalker na poziomie 36 z abilitką Guts, trzymający Leftovers z atakami Wing Attack, Aerial Ace, Focus Energy i Quick Attack. Następnym Pokemonem jest Gogeta na poziomie 40 z abilitką Shell Armor, trzymający Experience Share z atakami Crab Hammer, Razor Shell, Sword Dance i Protect. Kolejnym Pokemonem jest Wocik na poziomie 37 z abilitką White Smoke, trzymający Charcoal z atakami Flamethrower, Overheat, Curse i Body Slam. Albo ja muszę ten mikrofon odsunąć, Albo go jeszcze trochę przyciszyć. I ostatnim Pokemonem jest świeży nabytek, czyli Krzeszak na poziomie 32 z abilitką Ice Body i z atakami Icy Wind, Double Team, Headbutt i Ice Beam. Tak się przedstawia moja drużyna. Nie wiem, ja prawdopodobnie, jeśli się nie mylę, powinienem iść w tym kierunku. Tak mi się przynajmniej wydaje, że chyba tak powinno być. Okaże się to. Jeden Pokemon. Heracross. No, Maxu tak średnio ci powiem, żebyś tu był w tej walce. Może Stalker. W ogóle no, wszyscy wymagają treningu. Ten Heracross już ma 38 poziom. Ja nawet nie mam kiedy usiąść i na spokojnie... Czy ten takedown zdjął go na hita? Naprawdę? Stalker. No dobra. To w takim razie Wocik. Takedown. Na szczęście nie trafia. Ja trafiam Flamethrowerem, który oczywiście jest super efektywnie, ale razy dwa. Wing Attack byłby bardzo... O, ale pięknie. Burn jeszcze go zdejmie. No, Wocik, okej, popisałeś się. Popisałeś się. Tak możemy się bawić. I 38 poziom. Bardzo dobrze. Iron Defense. No ty i tak masz... Curse wydaje mi się, że jest trochę lepszy, bo on zwiększa defensywę też. Nie, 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 nie będziemy się bawić. Iron Defense. Iron Defense chyba zwiększa obie defensywy, czy tylko fizyczną? Już nie pamiętam. Ale to już jest mało ważne, moi drodzy. Ja może... Aha, bo to bym musiał całe przejść z powrotem. To nie, to ja się tak nie bawię. To ja bym potrzebował wyleczyć Stalkera, bo Stalker sam w sobie też potrzebuje trochę treningu. Więc... Stalkerze, okej, mamy cię. Okidoki. I jak tam wam, kochani, minęły święta? No, ja mam 4 Rare Candy, więc tak zasadniczo mógłbym trochę sobie podtrenować tymi Rare Candy, ale to już w ostateczności zobaczymy. Jak wam minęły święta wielkanocne, moi drodzy? Ja naprawdę miałem bardzo ambitny plan do zrealizowania podczas tych świąt i muszę się wam pochwalić, że mi się udało to zrobić. W większości przypadków, ba, nawet więcej mi się udało zrobić niż przypuszczalnie planowałem, więc to świadczy tylko o tym, że no, Dimitri jest w miarę zorganizowany. Czekajcie, bo ja się już tu Pogubiłem. Okej, nie. Cyk, cyk, cyk. Okej. Bo jakbym teraz odbił się w lewo, tu w tę stronę, w tę, no to nie, to idę tu. Jakbym się odbił tak. A widzicie, tak trzeba to zrobić. Mamy to. Na szczęście jeszcze moja główka, znaczy już moja główka się obudziła, wróciła z Tropius. Wróciła z dalekiej podróży i spokojnego spoczynku, jakim była podczas urlopu. Starałem się też trochę odpocząć, ale wiecie, jak to wygląda podczas urlopu. Podczas urlopu to wygląda tak, że robi się wszystko, znaczy chce się zrobić jak najwięcej i przez to ciągnie się czasami kilka srok za ogon. Dlaczego agent się pojawił? Użył chyba Whirlwind albo coś w tym stylu. Golbat. Dobra, to zmieńmy, bo no, agent aż tak bardzo nie potrzebuje expa. O, w sumie to są latające Pokemony. Krzeszak się może przecież pojawić. Jedziemy z Ice Beamem. Swift, przeżyjesz, prawda? Przeżyje. I Ice Beam powinien go zdjąć? Nie. Jest trochę za słaby. I jeszcze Poison Fang. A to przeżyj. Ale no niestety się zatruł, ale wydaje mi się, że powinniśmy... No nie. Nie mam quick ataku ani nic. Nie mam żadnego priority move, żeby go wyprzedzić, a on będzie szybszy. Dobrze, żeby krzeszak nie padł i żeby zachował trochę expa, użyję Stalkera. Przy okazji Stalker też zyska trochę tego expa. Poison Fang i też mnie zatrujesz, znając życie. No oczywiście, że mnie zatrujesz, bo jak żeby inaczej. Dziadzie parszywy. Dobra, jedziemy z Quick Attackiem. I tak powinienem być szybszy, chyba i tak powinienem być szybszy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, ja może w ogóle Gogecie zabiorę ten Experience Share. Pelipper. No to zmieńmy. Chociaż... Dobra, niech zostanie jeszcze Stalker. Niech wbije ten 37 poziom. No dobra. Powiedzmy. Stockpile. Defense and Special Defense. Okej. Leftovers trochę mnie leczy. Ale trucizna zabiera mi coraz więcej. I zaczyna mnie to powoli martwić.
Dobra, coś się wydarzyło dziwnego, nie wiem co, bo nie zwróciłem uwagi, upatrzyłem sobie tutaj. Staram się cały czas obserwować mikrofon, żeby reagować w miarę możliwości na jakieś przestery. Wydaje mi się, że nie pojawiają się jakoś wybitnie. Więc mam szczerą nadzieję, szlak. Nie przeżyję już tego. No. I takim sposobem Stalker jednak nie zyska expa. Dobra, to w takim razie Maxu chociaż trochę pod expi. Quick attack na dobitkę. No i pięknie, 791, 703. Dodło. No to zmieńmy w takim razie. Maxa raczej nie zostawię, bo Maxu za dużo nic nie zrobi. Weźmiemy sobie Wocika. Wocik już samym, nie wiem jak to powiedzieć, no. No Wocik tak akurat. Nie będzie super efektywny, ale też nie będzie jakiś do bani, żeby ten... No i pięknie, Flamethrowerem, wzmocniony Flamethrower, oczywiście Charcoalem, pięknie załatwia sprawę. Gogeta, nie. Okidoki. Przede wszystkim chciałbym, nie, może nie tym, tylko full restore. Wyleczymy sobie Krzeszaka, żeby biedny nie cierpiał za bardzo. Użyjemy Revive. Wyleczę sobie Stalkera. Miałem nadzieję, że podczas trwania dzisiejszego odcinka ja w końcu stąd wyjdę. Bo to naprawdę zakrawa o pomstę do nieba, że ja jeszcze siedzę w tej jaskini i że ja jeszcze nie jestem w ogóle w Sootopolis. To jest najbardziej denerwujące dla mnie, bo ja już zasadniczo powinienem walczyć o tą odznakę. A, jeszcze jedna sprawa, co miałem zrobić. Miałem zabrać Gogecie Experience Share i miałem go dać Krzeszakowi. Item Give. Max Repel, no fajnie. Ale ja bym chciał... Nie Softball, nie Nugget. O, Nuggetsy to trzeba sprzedać. No, Mystic Water można dać temu. Nevermal Ice mam. Bardzo dobrze. Jeszcze jeden Charcoal nawet mam. Stardust jest do sprzedaży. No jest tu trochę rzeczy, które można sprzedać. Big Pearl. Mam też Lucky Egg. Mógłbym dać komuś ten Lucky Egg. Żebym trochę więcej podexpił. Tu nie ma jakiegoś ukrytego przedmiotu? Chyba nie. No dobrze, to w takim razie idziemy sobie tu. Aha.
Podejrzewam, że ta pani albo coś daje,
Co pani daje?
albo chce walczyć. You came to save me? Nie, nie przyszedłem tutaj cię ratować. Tylko przyszedłem zdobyć przede wszystkim Pokemona. Trzy Pokemony. Igglybuff. Okej, próbujemy. To jest tylko Igglybuff. O, no też właśnie. Udało się. Dustox. No tutaj już trochę gorzej. Tu moglibyśmy sobie zmienić. Na przykład na Stalkera, który może w końcu coś wygra dzisiaj. Fajnie by było. I bardzo bym się cieszył z tego powodu, gdyby w końcu coś wygrał. I zdobył ciut więcej expa. Przede wszystkim. Silver Wind, ok. It's not very effective. Więc idziemy jeszcze raz. Ok, Trapinch. No Trapinch wydaje mi się, że to nie będzie jakaś wielka przeszkoda. On nie powinien znać nic, co by mogło jakoś wybitnie zaszkodzić Stalkerowi. Więc zostajemy. Okidoki, może w końcu. Dobijamy Dustoxa. Dziękuję, dobranoc. Nareszcie, nareszcie Stalker sobie poradził. Bo już się zaczynałem o niego martwić. Okay, 37 poziom. I to by było na tyle. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o tą salę. Mam nadzieję, że po wyjściu z tej jaskini moim oczom pojawi się Sootopolis.
Hey, what happened?
Nie, Izabe Island. Nie wiem, co to jest za miejsce. Kompletnie nie mam żadnego pojęcia. Icy Wind, o proszę. Aha. Chcesz mnie nauczyć ruchu, który i tak już mój Pokemon zna. To tak się bawić nie będziemy. Tu możemy zapewne... O, jeny, ile tu jest motorówek. Aha. <laughs> Naprawdę marzę o tym, żeby jedną taką mieć. No, <laughs> marzenia po to są, żeby je mieć. Niekoniecznie je spełniać. O, wodna chata. Okej. Aczkolwiek warto mieć marzenia i o nie walczyć, bo czasami się naprawdę spełniają i dają olbrzymią satysfakcję. Our ferry system is used often. Some people spend all day off the island. No dobra. No ja liczyłem na to, że coś na tej wyspie ciekawego dostanę. This place is the best to fish. All the noise lures 'em right in. Aż nic raczej już tu więcej nie złapał. No dobra, no powiedzmy, że nie.
Tu mamy jakąś panią. Did you find any rare Pokemon? This island has quite a few of them. Prawda? Rzadkie Pokemony. I caught a Mawile I've been trying for ages. O, od lat próbował złapać Mawile'a i mu to nie wychodziło. Jakoś tu nie widzę Pokemonów wybitnie, moi drodzy. Przede wszystkim też wydaje mi się, że no Ash już chyba raczej nikogo więcej tutaj nie zdobył. Kogo już miał zdobyć, to już zdobył. Ja też już kogo miałem zdobyć do tej pory, to już zdobyłem. Więc nie wydaje mi się, żebym jakoś wybitnie teraz potrzebował łapania jakiegoś Pokemona. Dobra, no to na to wychodzi, że w tym mieście ani nic nie dostajemy, ani nic nie łapiemy. W takim razie udaję się do tego pana. Where would you like to go? Mossdeep, Izabe i Sootopolis. Oczywiście jedziemy, płyniemy, znaczy się do Sootopolis. To jest nasz cel. What do you think of my flowers? Piękne, trochę ci je podepczę. Tak, to miasto jest tak zaprojektowane w miarę jak w grach. Nie wiem, czy ono tak wyglądało rzeczywiście w anime. Prawdopodobnie tak, bo do you like Feebas? You do. Please take this. Ether. Okej. Co ma Ether do Feebasa? Do you like Magikarp? You do. Please take this. Elixir. Co te dwa przedmioty mają do Magikarpia i do Feebasa? Nie mam bladego pojęcia. Ale to, że te przedmioty są przydatne, to już chyba raczej tłumaczyć nikomu nie muszę. Dobra, tu oczywiście mamy trochę pokaz slajdów. Nie wiem, dlaczego właśnie w tych marketach tak jest. A, ogólnie muszę sobie, bo istnieje już aktualizacja. Isn't Juan, he once won the Grand Festival. No dobra. Istnieje aktualizacja. Nie wiem, czy ja już mówiłem o tym, czy nie mówiłem, ale powiem wam jeszcze raz, najwyżej, jeżeli nie powiedziałem wcześniej, że istnieje aktualizacja i przede wszystkim została gra zaktualizowana o Pokemon Journey, czyli te najnowsze, powiedzmy, przygody Asha, które już oczywiście uległy zakończeniu. Jak ja mam się dostać do tego domku? Nie mam bladego pojęcia. The city to be caved in front of sites now, okay. I tak dzisiaj nie zawalczę o odznakę, bo ja muszę wytrenować Pokemony do tego, bo wydaje mi się, że przynajmniej 40 któreś poziomy będzie miał Juan. To jest ostatni lider, więc skoro trenerzy przed w ogóle miastem mieli 38 poziomy najwięcej, to wydaje mi się, że tutaj 42 to jest minimum, minimum, jak nie więcej. Więc będę musiał się ładnie postarać. O, tutaj mamy jakąś jaskinię, tylko jak tam się dostać? Wydaje mi się, że tam się dostaniemy zapewne po walce o odznakę. Do you think Wallace or Juan is better? A no tak, bo wcześniej był Wallace. Znaczy nie, najpierw Juan był jakby to powiedzieć, był liderem. Tak, był liderem tutaj. A potem on wygrał, nie wiem, czy on wygrał coś, czy coś ten, bynajmniej w Emeraldach już, Juan był czempionem. Nie Steven, tylko Juan. A liderem był Wallace.
Are you sure about that?
Tylko nie ten Wallace z Bravehearta, <laughs> tylko Wallace tu z Pokemonów. Dobrze, moi drodzy, mamy 20 minutę odcinka. Wydaje mi się, że najważniejsze, co mogłem zrobić, to zrobiłem, czyli w końcu dotarłem do Sootopolis, w którym na pewno zmierzę się o odznakę w kolejnym odcinku. Będę piłował i na tyle, na ile mogę, żeby te Pokemony wytrenować przede wszystkim i móc zawalczyć o ostatnią odznakę i w końcu ruszyć w kierunku ligi. Potem, no zresztą wiecie jak to będzie, już mówiłem to nieraz, nie będę się powtarzał. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego odcinka, dziękuję za komentarze. Oczywiście zostaw łapkę w górę, jeżeli Ci się podobało, zostaw subskrypcję na kanale, zapraszam na grupę na Discordzie Trener Dimitriego, zapraszam na Instagrama. Tymczasem, kochani, ja się z Wami żegnam, trzymajcie się ciepło, na razie i cześć.
O, nikt nie pokona mnie. Idę wciąż tak nieskończoność, swych przyjaciół mając obok. Nigdy nie spocznę, nie poddam się. Wygrywać bitwy to jest największy test. Nawet lądy morza oraz niebo chcą próbować.